I tu chciałam poruszyć temat świąt, które się zbliżają. Jakie ty masz plany na tegoroczne?
Tak się ułożył kalendarz w tym roku, że w święta będę w samolocie. Dlatego, że będziemy mieli tą trasę w Stanach Zjednoczonych w katedrach, w kościołach, w Nowym Jorku, w Chicago, w New Jersey. Będzie tych koncertów 8 chyba albo 9, podobnie jak w zeszłym roku, więc to są bardzo wzruszające spotkania. Naprawdę. Tak publiczność pięknie przyjmuje, potrzebuje tego spotkania. Pięknie się wszyscy ubierają, ponieważ nie ma kamer, to jest taka duża bliskość, bo zawsze kamery powodują, że publiczność musi być troszeczkę dalej, żeby nie przeszkadzała gdzieś tam w urządzeniach technologicznych, żeby wszyscy byli bezpieczni ze względu na prąd, a tutaj jesteśmy bardzo blisko, czasami to jest dosłownie 2 metry, więc te spotkania są bardzo przejmujące i dlatego, że w zeszłym roku było takie piękne przyjęcie, zdecydowałam się na ten rok. Ale tak się ułożył kalendarz, że w zasadzie no, w święta będę <laughs> w samolocie.
Ale to w Wigilię, tak? A pierwszy, drugi dzień świąt?
To mam kilka zaproszeń, ale myślę, że jak wrócę po takim intensywnym czasie, myślę, że jeden dzień pewnie prześpię, plus będzie jetlag i przygotowujemy się do Sylwestra, więc na pewno z przyjaciółmi, może z Alankiem, jak się uda, Alanek pewnie pojedzie do ukochanej. No tak nie mam dużych planów, przez to, że po prostu jak przylecimy, no to jeszcze muszę się przedostać do Krakowa z Warszawy, bo wylądujemy w Warszawie, a ja teraz mieszkam w Krakowie, więc muszę się jeszcze przedostać do Krakowa.
Czy ty masz jakieś marzenie właśnie albo coś, co chciałabyś otrzymać od Alana, albo może Alan coś by chciał otrzymać?
No teraz mam <laughs> takie marzenie prawie nierealne, żebym mogła go utulić w Wigilię. No to, czy w ogóle w święta. No on już jest zakochany, ma swoją przestrzeń, swoje życie, swoją taką społeczność, więc spotkanie z dzieckiem to już dzisiaj by było takie duże marzenie. No ale musi teraz oczywiście dzielić ten czas między kilka osób. Ale tak szczerze, po prostu jeśli będą wszyscy mieli bezpieczne, szczęśliwe święta i będę mogła też poczuć to od ludzi, to to mi naprawdę wystarcza. Nic więcej nie potrzebuję, bezpieczeństwa dla nas wszystkich. Ten świat, widzicie, co się dzieje, szaleje, więc każdy kolejny rok, który będzie dla nas bezpieczny, który pozwoli nam na to, żebyśmy dorastali, nasze dzieci, żeby dorastały szczęśliwie, rozwijały się, twoje, moje, nasze. Po prostu spokój i żebyśmy w tym obłędzie zmian na świecie i w ogóle przewrotu na świecie, żebyśmy znajdowali tą radość cieszenia się chwilą. To mi naprawdę szczerze, to powiem, wystarczy. Ja nie potrzebuję rzeczy materialnych, ja nie chcę się do niczego przywiązywać. Chcę mieć pamiątki w sercu tylko.
No. Postanowienia noworoczne, czy ty jakieś masz? I no wiesz, żeby mnie tu nikt nie ubiegł, ja wiem, że jest dopiero listopad, ale już chcę zadać to pytanie.
No ale może się nie spotkamy aż na rok, co?
Nie, no musi być wcześniej, wcześniej.
Znowu. No tak, po pierwsze postanowienie jest takie, że nie widzimy się za rok dopiero, tylko trochę wcześniej, okej? <laughs> <laughs> Ja w tym roku na Sylwestra, powiedziałam to kilka miesięcy temu właśnie do pana Bartka Kunce, który jest moim menadżerem, poprosiłam, że ja chciałabym chociaż raz zagrać Sylwestra takiego na balu. To znaczy, że nie będę marzła, nie będę chodziła po błocie, wiadomo, te zaplecza wielkich scen, że po prostu chciałabym się też delektować tym, bo zawsze te Sylwestra, ja uwielbiam pracę z telewizją, ale to jest błoto, zimno, nerki przeziębione albo gardło. Wiadomo, że się stawia na estetykę. No to nie ma takich za dużo ubrań, które będą fajne w kamerze, dadzą ludziom show, ale są ciepłe w pupę, nie? Więc po prostu zawsze jest takie ryzyko, czy zacznę nowy rok od przeziębienia. No bo po prostu pracuję gardłem i tak dalej. Więc powiedziałam mu, mówi, co pani by chciała? Ja mówię, no to tak szczerze, no to ja bym tak chciała, że po prostu tak się ubiorę wygodnie, ładnie, że będzie mi ciepło, że potem się napiję szampana z gośćmi, właśnie na prywatnym jakimś przyjęciu czy na balu. No i takie gramy właśnie. Więc super. Więc w ogóle sobie nie wyobrażam, bo przez wiele lat grałam zawsze w przestrzeni, gdzie jest zimno, raz mniejsza, raz większa temperatura, ale generalnie no zawsze jest taki zachrzan, 3, 2, 1 antena. Tak tutaj teraz po prostu mam fortepian, świeczki, suknię jakąś muszę sobie tam z trenem tego, mogę stać po prostu wygodnie, nie jest mi zimno, a potem siadam do stołu z moją ekipą, z gośćmi, szampan, kolacja i fajnie, tak. Inaczej, tak, no tak jak goście przychodzą zawsze na imprezy, nie? Na te sale, bale takie, no to ja to będę też na balu takim.